Siemaneczko moi drodzy, cześć, witam was bardzo serdecznie, ja oczywiście nazywam się CDX i witam was w kolejnym odcinku ocenienia stanowisk widzów na moim kanale. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba, jeżeli wbijecie pod nim 1500 łapek w górę, to już jutro macie kolejny odcinek, mam nadzieję, że dacie radę, no i cóż, zanim zaczniemy, chciałbym jeszcze jedną drobną kwestię poruszyć. Także chciałbym was po prostu przeprosić za to, że przez jakiś tydzień niecały nie było odcinków, po prostu skończyła mi się jakby wena na tworzenie tego, teraz mi już wróciły chęci, także moi drodzy, zaczynamy kolejny odcinek. No więc cóż, na miejscu piątym mamy stanowisko Wiktora Sobolewskiego, aka Rotkiw TV. Ogólnie rzecz biorąc, Rotkiwa TV na YouTube z niku kojarzę nawet dość, może nie często, ale parę razy zdarzyło mi się oglądać filmy, całkiem, całkiem spoko kanał. No ale cóż, przejdźmy może do samego stanowiska. Co my tutaj mamy? Ogólnie rzecz biorąc, mamy tutaj jeden monitor, jeden telewizor z boku, który służy tutaj chyba jako drugi monitor. Mamy tutaj również dość ciekawe peryferia, mianowicie klawiaturę CM Storm Devastator, mamy tutaj myszeczkę Logitech G402 oraz głośniczki Logitech Z623. Jeżeli chodzi o peryferię Rotkiwa, to mamy tutaj komputer z procesorem Intel Core i5 6500K, mamy tutaj 16 GB RAMu DDR4 oraz mamy tutaj GTX 960. Nie najlepszy, ale też nie najgorszy komputer, muszę przyznać. Poza tymi dwoma monitorami, dość ciekawymi peryferiami, średniawym komputerem, mamy tutaj na tym stanowisku, moi drodzy, gamingowy fotel Diablo X Player, bardzo, bardzo fajny fotel, sam osobiście mam i korzystam i serdecznie, serdecznie polecam. Poza tym, moi drodzy, gdybym nie wiedział, że Rotkiw jest youtuberem, domyśliłbym się tego raczej po softboxie, który rozpościera się nad całym jego stanowiskiem i bardzo, bardzo ładnie go na filmikach rozświetla. No więc ogólnie rzecz biorąc, moi drodzy, jak dla mnie jest to dość ładne stanowisko. Troszeczkę brakuje mi tutaj posprzątanego biurka, zanim Rotkiw wrzuciłby zdjęcie na grupkę. Sprzątajcie na tych biurkach, zanim porobicie te zdjęcia stanowisk, bo to zdecydowanie lepiej wygląda, ale poza tym naprawdę, naprawdę jest to dobrze wykonane. Chciałem jeszcze zwrócić uwagę na mikrofon, ponieważ dość mocno mnie rozśmieszył. Mamy tutaj Novoxika NC1 w koszyczku z najlepszym <laughs> chyba popfiltrem, jaki widziałem w życiu, kurczę. No po prostu ten popfiltr jest piękny. Musicie chyba przyznać, że ten popfiltr jest po prostu przeidealny. No ale cóż, to by chyba było na tyle, jeżeli chodzi o stanowisko Rotkiwa. Mi się dość mocno to stanowisko podoba, ale jednak brakuje tutaj takiego jakby pazura, żeby było ono bardziej gamingowe i żeby lepiej ono wyglądało, bo naprawdę jeżeli chodzi o sprzęt, to jest on całkiem, całkiem spoko. Także cóż, moi drodzy, przejdźmy sobie może płynnie do miejsca czwartego. No więc cóż, moi drodzy, na miejscu czwartym mamy kolejne prześwietne stanowisko Kacpra Kaczmarka. No więc co my tu mamy? Zacznijmy sobie może od wyglądu samego stanowiska, bo jak dla mnie jest ono po prostu przegenialne. LEDy bardzo ładnie tutaj podkreślają wygląd całego stanowiska, bardzo ładnie się również komponują z tapetą, z motywem Logitechowym, także naprawdę, naprawdę dobrze to wygląda. Z peryferiów mamy tutaj klawiaturkę Hiker X Range, mamy tutaj myszeczkę Logitech G602 oraz mamy słuchawki Logitech G430. Podkładka na tym stanowisku to Genesis Maxilava i wszystko to prezentuje się po prostu prawie idealnie, także naprawdę, naprawdę za wygląd bardzo, bardzo duży. Niestety nie dostałem tutaj podzespołów komputera, także ich nie mogę omówić, ale za to mogę omówić całą resztę aspektów tego stanowiska. No więc ogólnie mamy tutaj fotel od Giosedio, nie mam bladego pojęcia, czy to dobrze czytam. Fotel wygląda na ładny i dość wygodny, ale nie kojarzę całkowicie tej marki, więc o fotelu nic więcej nie będę chyba wspominał. Poza tym na tym stanowisku Kacper powinien tutaj ogarnąć dość mocno kabelki, ponieważ po prostu walają się za monitorami i strasznie, strasznie słabo to wygląda. Właśnie, jeżeli już jesteśmy przy monitorach, mamy tutaj tak jakby można powiedzieć trzy monitory, ale w takim wielkim, wielkim cudzysłowie, ponieważ mamy tutaj jeden monitor, laptopa oraz mamy tutaj wyłączony aktualnie telewizor, którego też można by traktować jako monitor w pewnych przypadkach. Więc ogólnie rzecz biorąc, moi drodzy, stanowisko naprawdę, naprawdę ładne, mi się osobiście podoba i właśnie dlatego zasłużyło ono na miejsce czwarte. No okej, z miejsca czwartego przechodzimy sobie płynnie do miejsca trzeciego należącego do Michała Ostrychacza. Całkiem, całkiem ciekawe stanowisko, można powiedzieć chyba, że YouTube'owo-gamingowe, naprawdę ładnie to się prezentuje, ale może zacznijmy od początku, co my tutaj mamy. Pierwszą rzeczą, która na pewno rzuca się tutaj w oczy po zobaczeniu tego stanowiska, jest mikrofon. Jest to Blue Yeti zawieszony na ramieniu za ponad 300 zł, czyli na Rode PSA 1 koszyczkiem Blue Radius. Naprawdę, no zestaw z tym mikrofonem będzie kosztował ponad 1000 coś złotych, także dość dużo kolega tutaj wydał, żeby mieć dobre audio na filmach i zdecydowanie myślę, że mu się to opłaci. Poza tym mamy tutaj dość fajną myszeczkę Razer Diamondback, mamy tutaj ROG ATX jako klawerę oraz mamy tutaj podkładkę SteelSeries QCK Pro, także naprawdę, naprawdę peryferia całkiem, całkiem niczego sobie. Monitor na tym stanowisku jest tylko jeden i jest to 28-calowa iiyama. Kamerkę na tym stanowisku również mamy całkiem, całkiem dobrą, ponieważ jest to Logitech C930E, więc kamerka już tak naprawdę, naprawdę jedna z lepszych, które można aktualnie kupić. Bardzo, bardzo spoko stanowisko, mi się osobiście podoba. Jedynym mankamentem jego jest po prostu ułożenie kabli, które wygląda po prostu, no odstrasza. Jeżeli popatrzymy sobie pod biurko, to wygląda to bardzo, bardzo źle. Także te kable powinieneś, Maciej, ogarnąć i naprawdę gdybyś to zrobił, stanowisko to byłoby po prostu prześwietne jak dla youtubera. Także naprawdę, naprawdę propsik i przejdźmy sobie może do miejsca drugiego. A na miejscu drugim mamy naprawdę dobre stanowisko Rafała Ożuga, ale moi drodzy, co my tutaj mamy? Ogólnie rzecz biorąc, stanowisko to jak dla mnie najlepiej wygląda w ciemności, ponieważ nie widać wtedy jakości trzeciego monitora, który zdecydowanie jest do wymiany. Poza tym bardzo ładnie to stanowisko podświetlają LEDy i po prostu tworzą bardzo, bardzo ładny look tego stanowiska, tworzą tak jakby rozszerzenie tutaj, jak widzicie na zdjęciach tapety, bo kolega do każdej tapety ma inny kolor LEDów, bardzo ładnie to wygląda. Poza tym mamy tutaj dość ciekawe peryferia, czyli klawiaturę mechaniczną Sharkoon Skiller SGK1 na brązowych przełącznikach, myszkę tylko chwilowo Hicker, ponieważ poprzednia po prostu padła i czeka na godnego następcę. Mamy tutaj również na tym stanowisku laptopa, jest to Sony Vaio SVE 14A15 FGB. Komputer na tym stanowisku również jest niczego sobie, ponieważ mamy tutaj Mobasa MSI Z77A G43, mamy tutaj i7 3770K, mamy tutaj 16 GB RAMu oraz GTX 1060, także naprawdę, naprawdę całkiem dobry komputer i na dodatek chłodzony cieczą poprzez chłodzenie Enermax Liquimax 2240. No ale cóż, moi drodzy, mamy tutaj do czynienia z naprawdę ładnym stanowiskiem, które po wymienieniu jednego monitora mogłoby się znaleźć nawet na miejscu pierwszym, ale za ten monitor niestety troszeczkę punktów muszę odjąć, także znalazło się to stanowisko na miejscu drugim, ale naprawdę, naprawdę ma bardzo, bardzo u mnie spory plus. No i moi drodzy, przyszła chyba pora na miejsce pierwsze naszego dzisiejszego zestawienia i należy ono dzisiaj do Filipa Filusa. Także co my tutaj, moi drodzy, mamy? A mamy tutaj całkiem, całkiem sporo. Ogólnie rzecz biorąc, mamy tutaj dwa monitorki Acer XB240H 24-calowe, za którymi mamy ukryte LEDy, które bardzo ładnie to stanowisko podświetlają. Obok tych monitorów mamy postawiony komputer przekozacki po prostu o budowie Corsair Careblade 400C. Mamy tutaj, uwaga, dwie 1080 Gaming X od MSI spięte w SLI. Mamy tutaj 500 GB SSD, mamy tutaj 1 TB HDD, 64 GB RAM o taktowaniu 3000 MHz. Mamy tutaj Intel Core i7 6800K, czyli naprawdę bardzo dobry procesor i ta specyfikacja komputera sprawia, że naprawdę, naprawdę można tego stanowiska pozazdrościć. Poza samym komputerem mamy tutaj również dość dobre peryferia, ponieważ mamy tutaj klawiaturę Razer Black Widow Chroma i myszeczkę Razer Deathstalker Chroma. Także naprawdę, naprawdę peryferia bardzo dobre, a poza tym mamy tutaj jeszcze bardzo dobry fotel AK Racing. Także naprawdę, jeżeli chodzi o sprzęt na tym stanowisku, to praktycznie nie mogło być lepiej. Poza tym to stanowisko po prostu wygląda. Mamy tutaj dość ładnie poogarniane kabelki, które widać. Mamy tutaj dość ładnie pogarniane kabelki, które widać praktycznie tylko z tyłu i to sprawia, że to stanowisko jest naprawdę bardzo ładne. Tutaj widać, że kolega posprzątał do robienia tych zdjęć, także bardzo, bardzo fajnie. Mi się osobiście bardzo to stanowisko podoba. No i cóż, kończę na dzisiejszy odcinek. Dzięki wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, możecie dać lajka pod tym filmikiem, możecie zasubskrybować mój kanał, żeby dostać powiadomienie o każdych nowych stanowiskach widzów. Także dzięki za oglądanie, bęk dla was, siemaneczko, cześć!